Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Assasin's Creed Odyssey. I mamy misję znajdź i zabij czterech beockich mistrzów i musimy ich poszukać, tylko dokładnie gdzie. Mm. Ja już nie pamiętam dokładnie jak to tam trzeba, gdzie, gdzie e, trzeba było ich szukać. Więc może przeczytajmy sobie zadanko. Yy, z włócznią w jednej, w drugiej. Aha. Mm. Cieńko? Chwila, czy tam by w zadaniach by, byli ci mistrzowie pojedynczo, czy nie byli? Bo nie wiem teraz. Zobaczmy. Tak, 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 dobra. Czyli no. Nasare jest jednym z czworga mistrzów Beocji. Jej obóz znajduje się w lesie. Dobra, no to szukajmy. W północnej części wzgórz Oropos. No to północ jest tutaj. No dobra, no to lecimy. Ogólnie powiem wam, że dzisiaj nie spałem. Byłem u koleżanki. Obejrzeliśmy sobie film o lewkach. Jakiś taki, to był z kategorii horror. W sumie nawet fajny. Bo stwierdził, bo się wkurzyła strasznie ta koleżanka, że długo filmu szukam, a tylko trzy strony przejrzeliśmy. W sensie takie trzy strony, tam nie wiem, po dwadzieścia filmów. Wiecie, jak się przewija w dół i jest tam strona, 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 to tam było ze sto osiemdziesiąt łącznie. No i się wkurzyłam. To ja powiedziałem, no to dawaj to z lwem, nie? No i wzięliśmy to z lwem. I, i w sumie ja zawsze jak wybieram sobie na przykład film na noc, bardzo długo szukam filmu. I powiem wam szczerze, że tak dzisiaj, traf, wczoraj to było, wczoraj, wczoraj wieczorem jeszcze, e, chyba nawet przed nocą, no trafiliśmy całkiem nieźle. Hmm, film się nazywał Zdobycz? Nie mam pojęcia za cholerę. Z dwa tysiące siódmego roku i, i to było właśnie o, o, o lwach, na, na tym, nie na pustyni, <laughs> tylko na sawannie. Tam była taka mała ekipka, pojechali na wycieczkę i, i nagle no, i przyszły lwy. Już nie było tak wesoło. Ale ja wam spoilerował nie będę, jak chcecie, to sobie możecie obejrzeć, nie? No, tutaj moim zdaniem nie zaspoilerowałem nic. Myślę, że to i tak wszystko, co y, każdy raczej by wiedział, chcąc obejrzeć ten film, widząc e, plakaty z tego filmu i, i tak dalej, i tak dalej. Czyżby tajnik to był nasz, nasza mistrzyni? To był obóz naszej mistrzyni? Zobaczymy. Tak, jestem blisko celu. Nie.
This is it.
To tutaj jasne. Czemu jest takie głośne? Chwileczkę, sobie muszę zobaczyć. Nie, jest dobrze. No mi jest tak głośno jakoś. Nie wiem dlaczego. O, biec. Eee. Nie chcę chyba tego grobowca sprawdzać. Ja chciałbym dzisiaj skończyć tą misję. Ja podejrzewam, że ona krótka nie będzie.
Gincie, głupie kundle. Należysz do mnie. Jesteś moją suką od teraz.
We're friends now.
Szkoda, że level ci zniknął, jak, jak cię uśpiłem. Masz jeden level niżej, głupi kundel. Nie wiem, powiedzmy, że naderwałem mu ścięgno na któryś łapie, dlatego tak wyszło. O.
This fire's fresh, and the food's still simmering. Nesea can't be far away.
Nie wiem, to wygląda, jakby jakaś rzeźnia była. Aha! Bo ja poluje. Okej. Mm, no dobra. Eee, tam jest jeszcze.
This hut must be Nesea's. I guess she prefers the quiet of the forest over living in the city.
Ja też. Uwierzcie mi, że ja też. I tutaj coś jeszcze jest. Ślady.
These tracks don't look human. They lead away from the camp to the north.
Mm, wzdłuż rzeki, okej. No nie, nie dosięgnąłem go. No jestem blisko celu. No i... A.
There stalks the mighty hunter.
Ona ma kurwa niedźwiedzia? Ja pierdolę. No nieźle. Myślałem, że on, ona będzie zjedzona przez niedźwiedzia, a nie, że ona ma niedźwiedzia. Dobra. O, kurwa. Dobra, wiecie co? Jednak tego questa nie zrobimy dzisiaj. Zobaczcie, ile to ma życia. Ile, jaki to ma level. Jeszcze jestem na, na dwa hity od tego. Czemu ja mówię o, o kobiecie to? Zaraz się przyczepię obrońcy praw zwierząt. <laughs> Głupi niedźwiedź się chyba zablokował. O, unik. Ładnie. No i właśnie, i właśnie, i właśnie. Jeden cios to jest pół życia. No i jeszcze niedźwiadź przyszedł. Co, on na hita? Czy nie zdejmie go na hita? O, ale można ją zabić. No, nie dziwię się, że nie żyje. Jak się rzucił na tego wilka jakiś cholerny niedźwiedź. To by było naprawdę nielogiczne, gdyby ten wilk to przeżył. Najpierw się chyba niedźwiedziem zajmę. Z niedźwiedziami się dużo wygodniej walczy. Nie wiem. Ale ona... Mo- mogę ją zrzucić z tej góry, więc może się uda ją zabić. Poprzez obrażenia od upadku, bo ten fall damage w tej grze jest gigantyczny. Dobrze, mamy punkcik. Jednak odwiedzimy sobie tamten grobowiec. Ja nie mam nic przeciwko.
You overestimate yourself.
Kurwa. Niedźwiedź mi walnął. No i teraz nie mam punktów, jak się wyleczyć, a jestem na, na hita takiego mocniejszego. Jasne, jasne. Ciekawe mnie, ile oni tutaj mieli nagrywania ci aktorzy głosowi w ogóle w tej grze. To chyba cholernie dużo tego było. No jak coś przeczuwam, że było tego naprawdę, naprawdę dużo. Spójrzcie też na to, że możemy przejść fabułę i mężczyzną, i kobietą, więc tutaj jeszcze podwójne napisanie dialogów i w ogóle, żeby każda postać miała e, powiedzieć, że na przykład, nie wiem, byłaś, była, a chociaż nie wiem, czy, nie no. No ale na przykład, nie wiem, jesteś przystojnym mężczyzną, jesteś przystojną kobietą, na pewno pojawiają się takie zwroty, więc wyróżnienie płci w rozmowach, jeśli jest, no to tak czy inaczej aktorzy musieli dogrywać specjalnie nowe dialogi pod to. No super, Ikarus, nie masz polować na tamtą kozę, tylko masz zabić mi tą głupią babę, że jej nie zabiję. Przydałoby mi się jakiś taki fajny unik zrobić, żeby, yy, żeby mieć to slow-mo takie, o, tak jak teraz. Dobrze. Ucieka.
This will be over quickly.
A, dobra. Ona się tylko wycofywała. Ale chyba zmiękła fajka. No, teraz jakby kopa dostała. No to nie jest takie łatwe. Robić walki no damage. No i to mnie zepchnęło. No, trzeba,
Death is just a part of Artemis' design.
trzeba się postarać naprawdę.
I do not fear it.
Dobrze, dobrze, że mi się udało ten unik zrobić. Ale teraz muszę uciekać, bo zaraz umrę. Jestem na hita od nich. Kółko graniaste. Nigdzie. O kurwa. Dobrze, uratowałem się to. Uratowałem się tym jednym atakiem, bo bym umarł. Nabijmy sobie te punkty na tym niedźwiedziu głupim. Nie ma żadnej góry, to nie ma jej skąd zrzucić, to jest problem trochę.
W ogóle sprawdziłem i mamy sześćdziesiąt parę procent postępu gry. Jeszcze dużo nam zostało. To będzie ze sto pięćdziesiąt odcinków seria pewnie. Ja jeszcze chcę zrobić dodatki, bo coś kupowałem dwa lata temu tą droższą edycję, nie? <laughs> Przydałoby się w końcu skończyć tą serię, naprawdę. Ona się tak dłuży. Oj, chciałem jeszcze niedźwiada uderzyć. No już trudno. Ciekawe, czy dostanę za niego zwiększoną ilość expa z uwagi na jego poziom.
Death is just a part of Artemis's design.
O kurwa.
I do not fear it.
No nie, no nie powiedz, nie, nie mówcie, że ja teraz zginę.
Just a part of Artemis's design.
Ja nie mogę umrzeć.
I do not fear it.
Nie! Kurwa! Czuję się wydymany, okej?
Much better as allies.
Ten niedźwiedź miał taką końcówkę życia. O nie, ja tam nie idę. Pierdolcie się. Dawać mi innego questa. Yy, a, to jest na trzydziesty siódmy. Wow, ja wziąłem sobie naj, naj, najwyższy poziom celu. Yy, nie wiem, może coś innego sobie weźmy. Z pobocznych misji Oczy Kosmosa to raczej nie. A to? A, dobra, nie, bo to jest to też misja z czcicielami. Hmm. Coś, co daje dużo expów. To daje dużo expów. Zbierz ateńskie pieczęcie. Książę Persja to. Jeszcze muszę jedno miejsce. Żelazny ptak znajduje się w Arkadii. No też niby można by było zrobić, ale to na razie nie. Minotaur. Minotaur? Ja chcę to. Dobra. W Pepchce. Gdzie jest Pepchka? Tam. Tak? Jeszcze. Czy ja tu nie mam? Mam fast travela, to dobrze. Całe szczęście. Dobra, ale też sobie konno przejdziemy, bo,
Come, proud one.
bo daleko mamy.
Evanthi, the huntress. Just when you think she's cornered, she stabs from the side.
Nie wiem, o czym ty, Cassandra, gadasz. Wiem tylko tyle, że muszę iść w tamtym kierunku.
Let's go.
I chyba ten koń raczej mi się nie przyda.
You won't be around very.
No, przez to... No właśnie.
Muszę w ogóle zapas robić, bo już jest chyba... Zaraz zobaczę, który jest dzisiaj. Dzisiaj już jest dziewiąty, a ja siedemnastego wyjeżdżam i mam filmów do jutra.
Let's move!
<laughs> Mam filmów do dziewiątego, a siedemnastego wyjeżdżam i nie mam ani jednego filmu w zapasie więcej. A potrzebuję mieć filmów do dwudziestego pierwszego aż. Więc muszę pomontować to wszystko, co mam, muszę podogrywać jeszcze jakiegoś Gothica czy czegoś i naprawdę wziąć się do roboty, szczególnie z tym Gothiciem. Bo tego Gothica nie skończę przed premierą Sons of the Forest.
I should stay with him if I don't want to fight.
I będę miał już cztery aktywne serie, tak? cztery, pięć aktywnych serii, bo jeszcze jest As-, A Ark. Jest Ark, Assassin, Dying Light, Gothic i jeszcze będzie to, no to, to nie, to, to już będzie tragedia i nawet, nawet Daily tutaj nie pomoże. A tym bardziej, że teraz odpalam kanał motoryzacyjny, to już będzie w ogóle tragedia. Z czasem. Chociaż mam nadzieję, że ten kanał motoryzacyjny mi się e, opłaci. Że chociaż, chociaż odda mi to za, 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 za ten sprzęt, na który wydałem. Bo na sprzęt wydałem, no to, to tak jak mówiłem, pieniądze w tysiącach poszły. Boli strasznie. Zobaczmy kowala. No może coś mogę ulepszyć, żeby było nam łatwiej. Albo kupić. Hmm. Aha. Ja nie mam...
Done.
Czekajcie.
Goodbye then.
Ile to bije? tysiąc dwieście dwadzieścia osiem. No to nie.
We have only the finest goods.
To możemy coś ulepszyć? Skóry braknie. Może sprzedaj i rozłożymy? Okej. Tylko to nie daje skóry. Tutaj to daje skórę. Potrzebujemy tej skórki trochę. Sprzedajmy już. Uuu, dużo. I teraz ulepszymy sobie mieczyk. No, te obrażenia to są najważniejsze, bo ten damage to jakoś mi tam na tym nie zależy specjalnie. Ale moim zdaniem najważniejsze właśnie są obrażenia. Zobaczmy, czy jeszcze mogę kupić jakiś pancerz. Niewiele lepsze. Skórka Fobosa. Koń egipski. Za ładny to ty nie jesteś. Bierzemy wszystko. Oj, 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 jakie to drogie. Dobra, ja tak tego nie kupuję. No, poza tym i tak stać mnie.
Until next time.
Mm, znaczy stać mnie. Mam, mam w tych częściach, nie?
Come on.
Zbroi. Mm, dużo, dużo różnych tych.
Move.
No, oczywiście. To mam do nich dołączyć? Gdzie mam do nich dołączyć? Dobra, to podejdę tam, bo mnie zaczepiają. Zobaczmy, czy... Ale se kichnę. Już, dobra. Jestem, żyję. O, jesteście duzi. Panowie. Dobra, ale widzę, że wy tak niekoniecznie chcecie gadać. Mało rozmowni jesteście. Szkoda, myślałem, że będzie jakaś misja. Yy, koń mi się zbagował. Chodź, koniu. Odklej się od tej ściany. Lecimy dalej. Ciekawe, czy to będzie prawdziwy Minotaur, czy, czy ktoś po prostu nazywany Minotaurem.
Ah, sunrise.
To mnie bardzo ciekawi. Mamy lato. Okej. Przynajmniej nie będzie nam zimno. Fajnie, nie? No, dobra. Jeszcze kawałeczek. No to już chyba z buta trzeba będzie dojść. O, fajnie, że ten koń umie po schodach wchodzić.
I said stand back!
Strzelnica.
I'll jump! I mean it!
A tu to co się dzieje?
I'm jumping! I don't want to which I'm about to do! Right now! Right now! Here we go! My feet are kind of over the edge.
O, oni się tam drą.
Back! Stay back! I'll jump!
A mam to w dupie!
You don't have to do this. There's always something to live for.
No, not for me. I've got nothing. I am nothing. This isn't even armor. It's my mother's third favorite serving tray. I'm a failure. A failure!
You look like a warrior to me. Even warriors feel fear. There's no shame in it. Fear helps us survive. It's temporary, but honor is not. You'll find no honor jumping off this building. Only death. Talk to me.
Honor. Yes. My village. <laughs> We're poor. We get little trade, fewer visitors. We're dying. I was chosen to kill the Minotaur, hoping it would make us famous, put us on the map, save us maybe. But look at me. I'm no Minotaur slayer. I got robbed by a tiny tour guide my first day here.
Minotaur slaying isn't for everyone. Even if you go home without the beast's head, there will be another way to save your village.
Yes, you're right. All I have to do is lie to everyone.
Do not put words in my mouth.
Why not? They're good words. My people are kind and loving and somewhat dim.
Really? Hard to believe.
I just have to make them think I've killed the Minotaur. Our village will become a shrine to me, the new Theseus, Maurice the Magnificent, slayer of the Minotaur. We would prosper again.
Sounds like a dream.
A dream where people care about my village, trade with it. That's a dream worth having. I'll need to look convincing, like a regal, conquering Minotaur-killing hero. Best steal the Pefka leader's shiniest armor. Oh, and I'll need a weapon. Something I can say I pried from the Minotaur's cold dead hands. <laughs> Cold dead hoofs?
Don't worry, I'm here to help.
Good, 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 good. Is there anything else I can tell you?
You mentioned the shiniest armor was the Pefkan leader's. Where does he keep it?
Somewhere safe. Somewhere where little street kids couldn't steal it. His house is well guarded. I'd look there.
You mentioned the shiniest armor was the Pefkan leader's. Where does he keep it?
Somewhere safe. Somewhere where little street kids couldn't steal it.
Aha, już mów, naprawdę? A, odpowiedniego topora.
An axe that looks like you've looted it from the corpse of a minotaur. Is there a merchant for that in Pefka?
When I first arrived, I heard rumors of a legendary axe being kept in Fort Lato. That's where you'll find what I need.
What's so special about this axe?
They say Theseus touched it. Twice.
I'm sure Theseus handled many axes in his time.
Well, yes. But he touched this one twice. Now that's the sort of axe you'd expect a Minotaur to wield.
I've heard enough. I'll find you an axe and armor worthy of a true Minotaur slayer. Just don't jump.
I wouldn't think of it.
Okej. Dobra. A wiecie co? A Minotaura zabijemy w następnym odcinku. Ale ja was zrobię w chuja. Zrobimy tak. Minotaura. A w dzisiejszym odcinku dowiedzieliśmy się o Minotaurze, więc będę miał dwa fajne, klikalne tytuły, ale ze mnie kutas, nie? Przykro mi, ale też muszę coś zyskać czasami. Mm, o cholera, ale tu dużo. Nie no, to się nie ten, nie uda. Leżysz. Aż dziwne, że ten tego nie... Naprawdę? O cholera. A, bo ten jest lepszy.
A, mój, mój wilk. No, chciałem go zabić. Nic dziwnego, że nie żyje. I tak do dupy był ten wilk. Ginie. Zdychać wszyscy. Nie jesteście dla mnie żadnym wyzwaniem. Śmiecie. Dobra, idę po towar. Dawaj to. No dobra, płońcie. Zabiję tego gościa. Ciekawe mnie, czy pojawi się potem nowy przywódca, czy nie. Po zabiciu przywódcy. Ale ten przywódca nie ma żadnego pancerza, jest taki wytrzymały. To jest nielogiczne. Ach, te gry wszystkie. Szcz- szczególnie te hentajowe, animowe, nie? Jak jest pół, pół rozebrany bohater i... No. No wiecie. Czemu ja się biję z tymi zwykłymi typami? Ja chcę tylko... Dobra, pies to jebał. Po co? Po co się w ogóle tym przejmować? Zabiję tylko tego. Ten ma nagrodę za mnie wyznaczoną, więc jego trzeba zabić. Leżysz, gościu. Leżysz. Trupem jesteś. No i zajebiście. A teraz mogę mieć to w dupie. No to papa. No. Bidulki. Yy, warowni lato, nieopodal centrum.
This is the armor Maurice described.
Hmm. Zobaczmy sobie jeszcze. Gdzie są te wzgórza Minotaura? E, znajduje się w warowni lato, nieopodal centrum. Czyli tu. Okej, dobra.
It is shiny.
No to idziemy po ten towar. A, już. Minotaur. Naprawdę, ciekawe mnie, czy to będzie człowiek nazywany Minotaurem, czy to będzie faktycznie tam mityczny. Czy bo okaże się, że tam wejdę i Minotaura na... To tylko gada, tam siedzi Minotaur, a tam nic nie ma. Ale wolno ten exp leci. E, przydałoby się, żeby to trochę szybciej leciało. Tego questa, co próbowałem go na początku zrobić, to ja mogę go wykonać, bo no jednak wziąłem najtrudniejszy cel od razu. O, i Kas tu lata. Mmm, dupa. <laughs> Dobrze, już dobrze. A skąd ty wiesz w ogóle, że jestem sellsword? A może jestem sellsword? Bow. E, tutaj pusto jest. O, jednak nie tak bardzo. Myślałem, że tu tylko ten jeden będzie. No to żaden problem. Załatwione. Już.
This is the axe the man from the roof wanted.
No i po sprawie.
It's pretty heavy. I wonder if he could even lift it. Now I have both items the man on the roof needs to bring glory back to his village. I better get this back to him before he actually jumps.
Dobra, tego też już zabiję. Jak już mnie zobaczył. Leżeć, kundlu. Kim ty jesteś w ogóle? Nie stanowisz żadnego wyzwania. Minus dziesięć do siły polis. Przydałoby się na jakąś wojnę pójść. Dawno nie było takich zabaw. Jeszcze jeden odcinek będę musiał nagrać dzisiaj. Zdecydowanie za mało tych filmów nagrywam ostatnio. No tym bardziej, że więc jutro też mogę nie ponagrywać za dużo.
I'm back. And I have everything you need to successfully lie to your people.
Oh, fantastic. And fear not, friend. This is a lie that will save my people. It'll put us back on the map. Well, um, can I, uh, can I have my items now, please?
Kurde, ciekawe. Nie oddam mu.
Of course. The axe and the armor are yours.
Just uh, turn around for a second while I change.
You look heroic. Like a warrior who could kill a whole family of minotaurs.
Really? You're not just saying that.
No, I mean it. Even I'm a bit intimidated by you now.
Wow. It's okay, guys. I'm a hero now. I'm coming down. I feel pretty heroic.
Już ten pancerz jest do dupy. Co za gościu. Ja pier... się schodzi, patrzcie to. Ninja. I na łeb mu. I jeszcze z buta w jego. Oj, nie chciałem. <laughs> Dobra, uciekamy.
No, biegnij Kassandra, biegnij, biegnij. Żeby cię zgubił.
Vave!
Jeszcze sobie wezmę tego questa z Minotaurem, żebym wiedział tylko gdzie pójść. Yy, jest uwaga, tutaj gdzieś Minotaur na siłę. Dobrze. No i dobra. No to możemy się żegnać. Widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia w następnym. No i cześć.